Ale dzisiaj gorąco. Uhuhu! Chciałabym być już nad morzem.
No, strasznie gorąco, ja już nie mogę wytrzymać. A co ty robisz?
Pakuję się nad morze. Patrz na to.
Ha? Hania! Hania!
Jakiegoś takiego lekarza.
O kurczę, już chyba późno, czas wracać do domu. Wróciłam. Patrz, co mam dla ciebie.
<gasps> Ty naprawdę byłaś na tym morzu?
Tak. Czarmary!
Hania! Hania! Co ja powiem twojej mamie? Gdzie ty jesteś? No nie wygłupiaj się!